Rozpocznij nagrywanie. Dobra.
Siema.
Cicho.
Siemano, co tam?
A można gadać?
No nie no, w czym problem?
A to mówię, że mam ciebie
No, ale z N-wordami i tak dalej, no.
A co?
A co ty na Twitchu streamujesz?
Nie, robię filmik, jak się buduje tą bazę, bo
Ta i masz nie gadać tych.
O N-wordach.
męczą mi...
Żywordów? Żywordów?
Męczą mi dupę.
No tam mogą być C-wordy?
P-wordów? Ta.
Też lepiej nie.
Cwentariusie, Centariusie.
Ja pierdolę, jaki spierdolony serwer do budowania, nie znalazłem, to jest pojebane.
<laughs>
I Centaris, elo. I zaraz będę. Jak coś, to mnie mów, nie ma.
Kopalnię klejnotów sobie trochę zrobię. I sobie teraz właśnie dokupiłem 300 grzybków.
Najsior.
Od tego chłopa. Dokładnie 310. Ale ten chłop to sprzedaje grzybki z git.
Mówisz?
No, tylko mi zostało przez to 2 złote na karcie.
Porąbane.
Pobij przeciwników gołymi rękami. Dobra.
Nienawidzę tego zadania, naprawdę.
Ale to wiesz, że możesz kurwa pokonać przeciwnika po prostu z małym levelem.
Wiem, no ale to jest i tak bez sensu, ty. To zadanie.
Się śmiał, jakby ktoś w tym czasie by mnie zaatakował. Dobra, co wiedźmy dostałem? A, ukończono o 13. Nakrycie głowy. Chuja. Ale ile expa się dostaje na tym? Już to mamy.
No, giga spoko pierścionek.
Nie expa, tylko golda.
A, bo jest ten nowy ten?
No event. No ja potrzebuję kurwa skończyć lustro, bo
No ja się cieszę, że ja skończyłem.
no, jego jeszcze nie skończyłem i brakuje mi kurwa trzech, dwóch kryształów. Żeby podbić tak jak chcę tą postać. Albo jeden po prostu zostawię. Dodatkowo klepsydry mi się skończyły, więc trochę lipa. Nie powiem.
Kurwa, zapomniałem.
Co jest? Byku.
Zjebałem.
Tak w życiu czasem bywa. Bywa, bywa. Ale chyba jeszcze git podbiłem przez te 2 dni klasy o 3%.
W 2 dni o 3% giga mało.
Grając na moje standardy.
No tak mało.
To ja muszę sobie jeszcze zrobić spędzić 24 te.
Ja wczoraj zrobiłem, wiesz ile klasera? To się wczoraj, dzisiaj.
Ile? No.
Aktualnie mam 50 chyba 2 albo 53 klasera.
O kurde, no to w chuj go zrobiłeś. Ale ty zobacz też masz ten, drinka tego, jak to się nazywa, ten. Wiesz o
No tak, ale ja tak robiłem klasera bez tego, bez tego drinka, nie?
Umysł
Co?
W ciągu jednego dnia mam nakarmić tyle kurwa tych, a kurwa jak... A, dzisiaj można nakarmić na kilka razy. Wtedy bym mógł zaatakować.
Nie, ten serwer ma lagi, rozwali mnie zaraz.
Nie mogę więc więcej kurwa dostać. O kurwa, ale zajebista rzecz.
To jest ile?
Do kociołka można wrzucić cały ekwipunek.
Raz, dwa, trzy. Serio? Dobra.
Podobno, poczekaj. Do kociołka możesz wrzucić cały ekwipunek. Możesz to zrobić po odpowiedniej... Możesz to zrobić po odblokowaniu wszystkich zwojów z zaklęciami. No. To chujo, nam się przyda. Ale że jeszcze N-worda nie powiedziałem lub P-worda,
<laughs> Niemożliwe.
no to trzeba odpowiedzieć.
Nie, nie, nie. By się... Najwyżej się wytniesz, ale robisz mi kurwa robotę.
<laughs>
Rzeczą, którą powinienem zrobić od razu. I się ten i wrzucić, nie?
Ale Japczan jest drugi w tym tabeli.
Ale ja bym w kurwę nadgonił, bo on miał 150 level, 156, jak Turor miał chyba już 200.
Ale Japczan i tak trochę zasysa z levelem do porównania do innych. Największy level to jest na razie 309. A Turor gdzie jest? Gdzie jest Turor? Tu jest Polak, Japczan, ten, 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 ten. Turor jest na 56. miejscu. Co on w ogóle nie robi? Awki ani nic? On w ogóle gra? Turor?
Turosz stracił ogólnie tego. U Japczana tego, przywódcę, nie przywódcę, tylko wiesz, o co chodzi chyba.
Oficera?
No.
Jak mówisz, pokłócili się? Z grubym?
A co było?
No nie, mogli się pokłócić.
Nie, ale Japczan w ogóle nagrywa Twitcha z tym? Z Shakesą?
No 100% coś tam robi, bo to jest dla niego free content, a on i tak musi to zrobić, nie?
Ale ja w ogóle nie widziałem, żeby to robił.
Nie wiem, ja nie oglądam Japczana tak generalnie od dłuższego czasu.
Też nie oglądam, ale czasem się zdarzy, że tak powiem, że włączę jego streama.
O kurwa. Co ja zrobiłem?
Japczan teraz nie streamuje, O, to szósty level.
Ty?
No.
Nice.
Żebym cię zaraz nie przegonił.
Weź kurwa, moja klasa i lochy to jest ten. Ja się dowiedziałem to w ogóle, że mam jedną z najlepszych klas do robienia lochów.
O, nie no, gra w Shakesy. Live, ale ojoj, ale Japczan to pay to win. Ma 1500 grzyba. I stary, tak już ma ogólnie pupile porobione, że Jezu. On ma już praktycznie większość pupili na setny level. A nie, dobra, to jest drugie konto. Bo już się kurwa myślałem, że na tym drugim koncie to ma 1700 grzybów.
A co, on gra na polskim serwerze?
Nie, on dostaje pewnie grzyby.
Właściwie, czy gra na polskim serwerze się spytałem.
Tak, tak. Nie, no on gra na Incie. Czyli międzynarodowy.
No.
On masz górę Olimpu.
Dobra, oni sobie to potem.